Cześć, witajcie po raz kolejny na moim kanale. Dzisiaj zagramy sobie w DSJ4. Rozpoczniemy zimowy Puchar Świata. Dziękuję Wam za te dwa kciuki w górę, które daliście pod poprzednim filmem z tej gry. No i dzięki temu zaczynamy sobie Puchar Świata. Na początek przedstawiam kalendarz. Rozpoczniemy sobie od jednego konkursu w Klingenthal, później dwa z Kuusamo, dwa z Lillehammer, później oczywiście Engelberg, no i turniej 4 skocznie to Oberstdorf. Zaczniemy od tego mamuta, później Gapa, Bischofshofen, HL78, tak zamiast Innsbrucku dałem, i Bischofshofen 140, później dwa razy Kulm, Wisła, dwa konkursy w Zakopanem, dwa razy Sapporo, dwa razy Park City, później dwa razy Willingen, dwa razy Lahti, Kuopio, Lillehammer, tak zamiast Oslo, no i trzy konkursy na koniec w Planicy. Jeżeli chodzi o zawodników, no to jest ta sama dwunastka, co startowała w letniej Grand Prix. No i co, myślę, że możemy zaczynać Puchar Świata. A nie, nie możemy jeszcze. Jeszcze jedno tutaj ustawienie. O. Listopad 24 do marca. No, może być tak. I teraz możemy rozpoczynać zimowy świata w skokach narciarskich, a rozpocznie go Stefan Kraft. Zobaczymy, jak sobie Austriak poradzi. Troszeczkę niespokojny lot. No, jak na rozpoczęcie może być 121. No, nie najgorzej, nie najlepiej. Daniel Andrea Tande. No, w ogóle przypomnijmy tutaj w Klingenthal. Początek, ale w prawdziwym Pucharze Świata. W rzeczywistości. I teraz dobry skok Daniela Andrea Tande. 124. No myślałem, że za punktem K, no ale niestety nie. Teraz Kamil Stoch, pierwszy z Polaków. Trzymamy mocno kciuki. Troszeczkę niespokojnie. Oj, słabo. No słaby początek w wykonaniu Kamila. 113,5 metra. Peter Prevc. Zobaczymy, jak sobie poradzi, czy też będzie tak błyszczał jak podczas letniego cyklu Grand Prix, który no tak naprawdę w ostatnim konkursie stracił zwycięstwo w tym cyklu, teraz świetnie. 125 metrów. Pierwszy skok na punkt K. Noriaki Kasai. Zobaczymy sobie ten 44-latek poradzi. Zobaczymy, no niespokojnie, no słabo, słabo, podobnie jak Kamil Stoch. 110, piąte miejsce. Severin Freund, szósty na liście startowej pierwszej rundy. Niemcy liczą na pewno na niego. Trochę niespokojnie, bo wyjściu z progu, ale niezły skok. Myślę, że będzie w pierwszej trójce, jest na trzecim miejscu, 122,5. No te warunki no nie są jakieś takie super. Ogólnie też nie lubię skakać Klingenthal, nie wiem, czy to już mówiłem, czy nie. Ale no nie lubię tej skoczni, podobnie jak Harrachova, nie lubię w tej grze tutaj skakać, no ale gdzieś musi być rozpoczęcie, tak? Strona ma 116, piąte miejsce, no słaby skok Szwajcara. Teraz Domen Prevc. Zobaczymy, jak sobie młodziutki Słoweniec poradzi.
No fatalny skok, fatalny niestety. 113, siódme miejsce dopiero. Stefan Hula. No i trzymam kciuki za dobre rozpoczęcie w wykonaniu Polaka. Kamil Stoch słabo rozpoczął, ale może Stefan, oby było za punktem K, jest bliżej niż Kamil. Jest piękny skok Stefana, brawo! 128 metrów, jest liderem Stefan, bardzo dobre rozpoczęcie sezonu w wykonaniu Polaka. Teraz Janne Ahonen, legenda skoków narciarskich. Czy obejmie prowadzenie? Popatrzmy. Janne Ahonen. Nie, troszeczkę zabrakło. 121,5, no myślę, że troszkę dalej. Szóste miejsce dopiero. Michael Hayböck, dobre letnie Grand Prix, jak pamiętamy. Zobaczymy, czy tak samo dobrze rozpocznie zimowy Puchar Świata. 125 metrów, drugie miejsce na razie. No i kończy tę pierwszą rundę Andreas Stjernen. Zobaczymy, jak sobie Norweg poradzi. Troszeczkę niespokojny lot. No taki dosyć przyzwoity, niezły skok. 119, siódme miejsce Norwega. Teraz drugą rundę rozpoczyna Noriaki Kasai. Pierwszy skok słaby, 110, ale on jest znany, że potrafi w drugiej serii odpalić. No i to jest to, bardzo dobry skok. No nie odpali może ze 130 metrem, ale 126,5 super. Bardzo dobry skok. Domen Prevc. 11 po pierwszej rundzie, pierwszy 113, słaby skok, drugi też będzie słaby. Słabo, słabo dzisiaj, Domen 114. Teraz Kamil Stoch, pierwszy 113,5. 10. miejsce, ale liczymy, że Kamil się poprawi. Troszeczkę spóźnił na progu, ale leci, leci. Jest dobry skok, to jest dobry skok. 122, pomyślałem, że troszkę dalej, koło 124. No ale jest ile jest. Simon Ammann, czterokrotny mistrz olimpijski, 116 w pierwszej rundzie tylko. Na drugiej trochę bliżej od Kamila. Te warunki jednak nie są najlepsze niestety. Mam nadzieję, że w Kuusamo będą zdecydowanie lepsze. Janne Ahonen, pierwsze jest 121,5, siódma pozycja. Trochę niespokojnie, no będzie liderem, ale skok też nie jest dobry. Jest tylko 121,5, tyle samo ile w pierwszej rundzie. No widać, że warunki nam przeszkadzają dzisiaj. Andreas Stjernen, pierwsze 119. Będzie w drugiej, siódma lokata Norwega, dobry skok. 122 metry, jest liderem. Stefan Kraft, pierwsze 121, szósta lokata. Popatrzmy, jak sobie poradzi Austriak. Troszeczkę niespokojnie. No i nie będzie liderem, nie będzie. Jest trzeci dopiero, tylko 120,5 metra nad Ahonenem. No i teraz ten, na którego wszyscy tutaj zgromadzeni Niemcy liczą. Severin Freund. Pierwszy 122,5, jak sobie Niemiec poradzi. Dobry skok, będzie liderem.
A więc letni Grand Prix nieudane w wykonaniu Niemca, ale początek sezonu zimowego bardzo dobry. Daniel Andre Tande, 124. Czwarta lokata, popatrzmy, czy wyprzedzi Freunda? Nie, nie wyprzedził. To jest ledwie 122 metry i dopiero druga pozycja. No więc Freund coraz bliżej podium. I kto będzie na tym podium? Peter Prevc czy Severin Freund? Popatrzmy. Prevc wysoko wyszedł i chyba będzie liderem. Tak, 123,5. No nie jest taki super skok, ale jest liderem. Ma podium. Hayböck 125. Druga lokata. Patrzmy, Hayböck, Hayböck, niespokojny lot i nie będzie liderem. A więc Prevc jest dopiero trzeci, a więc Severin Freund ma podium. No i Stefan Hula, czy wygra? Trzymam kciuki za Polaka. Pierwsze 128 metrów. Stefan Hula. Trzymamy kciuki, Stefan, jeszcze, jeszcze trochę, jest! Chyba wygrał. Tak jest! Brawo, Stefan Hula! 123 metry w drugiej, pierwszej 128 metrów. Najdłuższy skok pierwszej serii, no w drugiej rundzie chyba nie najdalej, było 123, no to było 123,5, 124,5, nawet 126,5 było. Ale wielkie brawa należą się dla Stefana. No słabiutkie letnie Grand Prix, tam był na ostatnim miejscu w generalce, ale dzisiaj kapitalne rozpoczęcie zimowego sezonu w wykonaniu Polaka. Wielkie, wielkie brawa i gratulacje dla Stefana Huli. Na drugim miejscu Peter Prevc, też brawa, trzeci Freund, no którego też letni Grand Prix był słaby, później czwarty Hayböck, potem piąty Daniel Andre Tande, później Andreas Stjernen, Jana Ahnen, Stefan Kraft. Na dziewiątym miejscu Kamil Stoch, dziesiątkę zamyka Noriaki Kasai, na miejscu 11 Simon Ammann i 12 Damian Prevc. Jeżeli chodzi o klasyfikację generalną, wygląda dokładnie tak samo jak wynik konkursu, no bo to pierwsze zawody w tym sezonie. No mam nadzieję, że ten odcinek Wam się spodobał. Jeśli tak, to dajcie kciuka w górę. No i co? Do zobaczenia w następnym odcinku i cześć!